Cieszę się więc, że dzisiaj mogę testować auto, do którego jak ulał pasuje napęd elektryczny. Przed Państwem nowy Peugeot E trzy tysiące osiem. Peugeota trzy tysiące osiem miałem już okazję dość dokładnie poznawać w tamtym tygodniu, kiedy testowałem odmianę z silnikiem benzynowym jeden dwa PureTech, ale ku mojemu zaskoczeniu to są dwa zupełnie inne samochody. Spalinową trzy tysiące ósem z uwagi na kilka elementów jeździło mi się trochę tak jak przerośniętą dwa tysiące ósmą, a tutaj faktycznie czuję się, jakbym prowadził sporego, kompaktowego suwa. Auto jest znacznie cięższe, bo różnica w masie już za sprawą samego akumulatora przebija pół tony. Do tego w elektryku inne jest zawieszenie, bo tutaj z tyłu zamiast belki skrętnej mamy wielowahacz, a także inne są felgi, bo tutaj mamy dwadzieścia zamiast dziewiętnastu cali. Przez felgi oraz przez masę byłem święcie przekonany, że elektryk będzie dużo bardziej twardy, a ku mojemu zaskoczeniu on jest znacznie bardziej dostojny. I bez cienia przesady dostojny to słowo, którym możemy opisać każdy element tego samochodu. Zawieszenie jest jakby bardziej jędrne, a na pewno dużo lepiej wygładzające, zwłaszcza te niewielkie nierówności. Reakcja na gaz w trybie normalnym jest dostojna, niespieszna, raczej wymagająca głębszego wciskania pedału przyspieszenia, co potęguje wrażenie sporej masy pojazdu i zmiękcza styl jazdy kierowcy. Sam silnik, umówmy się szczerze, daleko mu do miana generatora emocji, bo osiem i osiem dziesiątych sekundy do setki to na chwilę obecną jeden z wolniejszych wyników w tej klasie. To wartość dokładnie dwa razy wyższa niż w naszym Y. zero sto w trybie sport, trzy, dwa, jeden. zero sto w trybie normalnym, trzy, dwa, jeden. Nawet zestrojenie trybów jazdy jest dużo bardziej nastawione na płynność niż na generowanie jakichkolwiek emocji, bo w trybie Eco auto ożywa dopiero kiedy wbijemy gaz całkowicie w dechę. W trybie normal gaz nadal trzeba wciskać bardzo głęboko, a spory skok pedału przyspieszenia tylko potęguje ten efekt. A dopiero w trybie sport możemy poczuć ten niezwłoczny moment obrotowy charakterystyczny dla silnika elektrycznego. W trybie tym auto w końcu ożywa przy dużo mniejszym wciśnięciu prawego pedału. Jeśli na co dzień będziecie jeździli w trybie normalnym, to w nim auto zdaje się być nieco przymulone, ba, w nim nawet reakcja na kickdown zdaje się mieć pewnego rodzaju zwłokę, co akurat w elektrykach zbyt często się nie zdarza. Jadę sobie spokojnie, uwaga, uwaga, gaz w dechę i teraz przyspieszam. Takie dziwne. Nie ma takiego natychmiastowego odejścia, ale mamy może z pół sekundy zwłoki. osiemdziesiąt sto dwadzieścia w trybie sport, trzy, dwa, jeden.
Ok. I sto, sto czterdzieści w trybie sport. trzy, dwa, jeden. No i gitarka. Z drugiej strony mam wrażenie, że dzięki temu kierowca dużo szybciej zdaje sobie sprawę, że ten samochód jest stworzony do czegoś innego niż do mocnego wbijania nas w fotel, które nawet w trybie sport i nawet przy wbijaniu gazu w dechę jest po prostu wystarczające, ale nic więcej. Popatrzcie, wejdziemy sobie w tryb sportowy, gaz w dechę. No, fajny jest ten moment obrotowy, ale po prostu jest fajny, nie ma tutaj, wiecie, szczęki na podłodze i tak dalej. Zaczynamy więc niespiesznie bujać się po mieście i doceniamy choćby wspominany wcześniej komfort od zawieszenia, który tutaj jest wyższy niż w odmianie spalinowej. I mamy teraz przejazd przez tory kolejowe. Uwaga, uwaga. No, ku mojemu zaskoczeniu on jest wygładzony nieco bardziej niż w przypadku spalinowej trzy tysiące osiem, a naprawdę tego bym się nie spodziewał. W Tesli na przykład na tym przejeździe kolejowym czuć takie, takie łupanie, takie tu, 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 tu. Czujecie na każdej części waszego uda i pośladka te wszystkie różnice wysokości pomiędzy szyną a późniejszym najazdem, a tutaj tego nie ma. I co jeszcze warto w tym zawieszeniu pochwalić, że ono pracuje dużo ciszej przy filtrowaniu nierówności niż zawieszenie w naszej Tesli Model Y. A tam mamy dziewiętnastki, tu mamy dwudziestki. Powinno być inaczej, a jednak tak to wygląda. A sprawdźcie sobie jeszcze inny przejazd kolejowy. Proszę bardzo. No nie, no jest, jest różnica.
Jest duża różnica.
Jest duża różnica względem Tesli, to naprawdę inny świat. Auto jest niemal niewrażliwe na łaty na jezdni, krzywo położoną kostkę czy przejazdy kolejowe, z którymi odmiana spalinowa radziła sobie odczuwalnie gorzej. Nawet na śpiących policjantach auto zdaje się zachowywać nieco bardziej dojrzale, a dopiero na głęboko zapadniętych studzienkach odmiana elektryczna zdaje się dobijać nieco szybciej od spalinowca. No i wtedy też nieco bardziej hałasuje przy tym dobijaniu. To właśnie w tym jednym miejscu zauważymy znacznie wyższą masę odmiany elektrycznej, która poza tym jednym przypadkiem stwarza po prostu znacznie lepsze wrażenie. Podsumowując, zanim odebrałem E trzy tysiące osiem do testu, to trochę kręciłem nosem, że nawet jako opcja nie możemy tutaj domówić zawieszenia z adaptacyjnymi amortyzatorami, ale patrząc na to, jak jest zestrojone to zawieszenie, mogę na to przymknąć oko. Zresztą nie wiem, jak Peugeot to osiągnął, ale do tej pory jak jakiś model, niezależnie od producenta, był projektowany zarówno jako auto elektryczne, hybryda oraz spalinowiec, to mi najlepiej jeździło się spalinowcem, potem pluginem, a najgorzej jeździło się elektrykiem. Odnosiło się wrażenie, jakby to właśnie odmiana elektryczna była robiona jakby trochę na siłę, jakby na zasadzie zróbmy ją po prostu, żeby była, bo zwyczajnie najbardziej odstawała od pozostałych napędów, patrząc na całokształt. To do niej podczas jazdy mogłem zgłaszać najwięcej uwag.
Tutaj mam całkowicie odmienne wrażenia. Jeżdżąc E trzy tysiące osiem czuję, że to auto było projektowane właśnie głównie jako elektryk i że to do tej odmiany przywiązywano największą uwagę podczas konstruowania tego pojazdu. Parametry silnika E trzy tysiące osiem, choć na tle innych elektryków nie wypadają jakoś szałowo, to jednak na tle spalinowca prezentują się lepiej. Okej, auto czasami wymaga głębszego wciskania pedału gazu, ale inaczej niż w spalinówce, tutaj przejście w tryb sportowy faktycznie znacząco zmienia działanie układu napędowego. Nawet na autostradzie E trzy tysiące osiem zdaje się prowadzić pewniej od spalinowca, jest dużo mniej wrażliwa na czynniki trzecie jak przerwy dylatacyjne czy boczny wiatr i wyjeżdżanie zza ciężarówki. I okej, jak to w każdym elektryku bywa, na autostradzie zasięg topnieje błyskawicznie, ale do jakich konkretnie wartości, to opowiem nieco później. Patrząc na to auto już nie w porównaniu do spalinowej trzy tysiące osiem, ale po prostu jako na elektryka, docenię wygodne łopatki za kierownicą służące do zmieniania siły rekuperacji. Auto niestety nie ma funkcji One Pedal Drive, więc nie potrafi nas wyhamować do zera, przez co nawet przy najmocniejszym poziomie odzyskiwania energii ostateczne zatrzymanie musi nastąpić z inicjatywy kierowcy. Rzecz, która jednak zdecydowanie wyróżnia ten pojazd na tle innych elektryków, to fotele. Nie wiem, czy pamiętacie, jak narzekałem na fotele z testowanej spalinówki, ale o tych fotelach nie mogę powiedzieć złego słowa. Ba, szczerze wiele bym dał, żeby mieć takie fotele w naszej Tesli Model Y. Zachwycam się tutaj czteroma elementami. Wszechstronnością ich regulacji, efektywną wentylacją, rozbudowanymi funkcjami masażu, no i oczywiście pneumatycznymi boczkami. Połączenie wszystkich tych elementów u konkurentów trzy tysiące osiem naprawdę nie występuje zbyt często. Kolejne, co oceniam na plus, to sama skóra, którą te fotele są obite. Ona sprawia naprawdę dobre wrażenie, szczególnie jak na obecne czasy, w których byle ceratę określa się mianem sztucznej skóry. Do tego nawet bez włączonej wentylacji foteli nasze ciało nie poci się na nich tak, jak na tkaninie z wersji Allure. Jedyne, czego nie ma, co mogłoby się w przyszłości pojawić, to dwupłaszczyznowa regulacja zagłówka, który według mnie jest nieco za bardzo odchylony do przodu. Niemniej i tak nie wpływa to na finalny odbiór. Te fotele oceniam po prostu na szóstkę i gorąco polecam ich domówienie. Można więc włączyć funkcję masażu i wentylacji i w komforcie i prestiżu docenić pozostałe elementy samochodu, które omawiałem już przy teście spalinowej trzy tysiące osiem, a o których tutaj już nie będę się ponownie rozwodzić. Tym bardziej, że w naszym kraju rozległych prerii i pustkowi wiele osób najbardziej ciekawi zużycie energii i zasięg. Test przeprowadzałem na początku lipca przy temperaturach zewnętrznych w okolicach dwudziestu do trzydziestu stopni. Przez dwa dni było trzydzieści, dzisiaj mamy dwadzieścia. Peugeot obiecuje, że według normy W L T P przebijemy tu nawet pięćset kilometrów i dobra informacja jest taka, że jeżdżąc po mieście bez szaleństw lub zapinając tempomat na dziewięćdziesiątce, faktycznie dałoby się dojść do takich okolic. W mieście, w zależności od waszego stylu jazdy, będziecie utrzymywali się w widełkach czternaście do siedemnastu kilowatogodzin na setkę, a to bezpośrednio przekłada się na czterysta trzydzieści do pięciuset kilometrów zasięgu.
Jeżdżąc normalnie w zróżnicowanych warunkach, a więc wyjeżdżając też poza miasto, utrzymywałem się w widełkach dziewiętnastu do dwudziestu kilowatogodzin na setkę, a to by oznaczało mniej więcej trzysta sześćdziesiąt pięć do trzystu osiemdziesięciu kilometrów zasięgu. Dość podobne zużycie energii da się też wykręcić, zapinając tempomat na stu dwudziestu kilometrach na godzinę. Jak to w każdym elektryku, zasięg znacząco topnieje na autostradzie, na której zapinając tempomat na sto czterdzieści kilometrów na godzinę, średnie zużycie przebijało dwadzieścia pięć kilowatogodzin na setkę, co daje nam dwieście osiemdziesiąt sześć kilometrów zasięgu. Wyniki i wykresy standardowo umieszczę od razu po pomiarach na tempomacie. Pomiar zużycia energii przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę z górki i na koniec pomiaru przy dziewięćdziesięciu z górki średnie zużycie to jedenaście i siedem dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Pomiar zużycia energii przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę pod górkę i na koniec pomiaru przy dziewięćdziesięciu pod górkę średnie zużycie to siedemnaście i jedna dziesiąta kilowatogodziny na sto kilometrów. Pomiar zużycia energii przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę z górki i na koniec pomiaru średnie zużycie to osiemnaście kilowatogodzin na sto kilometrów. Pomiar zużycia energii przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę pod górkę i na koniec pomiaru średnie zużycie to dwadzieścia dwa i osiem dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Pomiar zużycia energii przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę z górki i na koniec pomiaru średnie zużycie to dwadzieścia trzy i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Pomiar zużycia energii przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę pod górkę i na koniec pomiaru średnie zużycie to dwadzieścia siedem i jedna dziesiąta kilowatogodziny na sto kilometrów. I kończymy naszą objazdówkę pomiarową głównie jeżdżąc po mieście. I wyobraźcie sobie, że takie spokojne bujanie się po Rudzie Śląskiej, Katowicach, Chorzowie, Świętochłowicach w niedzielę, czyli przy akurat dość pustych drogach, skończyło się wynikiem trzynaście i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów. Czyli gdybym cały czas jechał dokładnie w taki sposób, to byłbym w stanie tym autem przebić pięćset kilometrów. No i witamy na początku testu. Z tego co widzę, od odebrania auta z salonu średnie zużycie wynosiło niecałe dwadzieścia jeden kilowatogodzin na setkę i gdybyśmy mieli takie średnie zużycie energii, to rzeczywisty zasięg wynosiłby tyle. No i moi drodzy, zużycie z całego testu, podczas którego przejechaliśmy blisko dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów, to dziewiętnaście i jedna dziesiąta kilowatogodziny na sto kilometrów. Styl jazdy oraz warunki podróżowania zróżnicowane. I z tego co widzę, zostało nam jeszcze dwadzieścia dwa procent prądu w akumulatorze, co według komputera starczyłoby na sześćdziesiąt osiem kilometrów. Jak dodamy sześćdziesiąt siedem do dwustu dziewięćdziesięciu, to wyjdzie nam trzysta pięćdziesiąt siedem kilometrów szacowanego przez samochód zasięgu.
Podsumowując, zużycie energii i zasięg prezentują się lepiej niż na przykład w Subaru Solterrze czy Toyocie B Z cztery X, które cierpią też z uwagi na mniejszy akumulator. Z drugiej strony nie ma też w nich absolutnie żadnej rewolucji, zużycie energii i zasięg są dokładnie takie, jakich moglibyśmy się spodziewać. Podsumowując, widać, że Peugeot faktycznie mocno skupił się na tej odmianie, bo mi na wielu płaszczyznach jeździ się nią po prostu lepiej od odmiany spalinowej. Jeśli jednak w koncernie chcą mocno stawiać na elektryki, to według mnie natychmiastowo powinni rozbudować swoją ofertę. Dzisiaj okolice dziewięciu sekund do setki wyglądają dobrze, ale jako podstawa, która niezwłocznie powinna być rozbudowana o mocniejsze jednostki. Podobno wkrótce gamę ma uzupełnić szybsza wersja z napędem cztery na cztery, która na chwilę obecną jest Peugeotowi bardziej potrzebna niż siekiera drwalowi. Albo bardziej piła łańcuchowa, bo chyba drwale już nie korzystają z siekier. Drugie, co niezmiernie wzbudza moje zainteresowanie, to odmiana z wielkim akumulatorem o pojemności blisko stu kilowatogodzin. Obecne siedemdziesiąt trzy kilowatogodziny żadnej rewolucji nie wprowadzają, ale jakby nagle w gamie pojawiła się odmiana, która gwarantuje według normy W L T P zasięg w okolicach siedmiuset kilometrów, to naprawdę by totalnie pozamiatała. Czegoś takiego w tym segmencie jeszcze po prostu nie ma, a jak ktoś teraz pomyślał o Kii E V dziewięć, to szybciutko przypomnę, że chodzi mi o kompaktowego suwa, a nie o wieloosobowy autobus ze sporym zużyciem energii. Przyznam, że ja na tą odmianę E trzy tysiące osiem patrzę jak na naprawdę dobrą przystawkę i żywię najszczersze nadzieję, że na danie główne w postaci mocniejszej odmiany cztery na cztery oraz odmiany z naprawdę ogromnym akumulatorem nie będę musiał długo czekać. Oczywiście w nawigacji możemy sobie wyszukać stacje ładowania samochodów elektrycznych, które znajdują się w pobliżu, ale mam jeden mały problem, bo teoretycznie, jak widzimy, ona wyszukuje nawet takie niezbyt mocne stacje, typu jakieś jedenastki, dwudziestki dwójki. Powiem szczerze, nie wiem, skąd on czerpie tą bazę ładowarek, ale one nie są kompletne. To znaczy ja wiem, że tutaj jeszcze jest kilka innych ładowarek, których on nie wiedząc czemu nie widzi. Teraz stoję w miejscu, gdzie jest ładowarka Eleportu. Powiem więcej, jest i działa. Ale jak widzicie, nawigacja jej nie widzi. Tym samym no fajnie, że mamy taką opcję jak wyszukiwanie ładowarek, ale wydaje mi się, że to by mogło być trochę bardziej dopracowane. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to ono faktycznie jest odczuwalnie lepsze od tego, co mieliśmy w Allure, ale z drugiej strony niestety nie wprowadza też rewolucji, jaką spodziewałem się tutaj zobaczyć. Niestety daleko tutaj do na przykład świateł matrycowych, jakie mamy w nowym Volkswagenie Tiguanie. Niemniej, wiązka na światłach mijania jest wystarczająco mocna, wystarczająco szeroka. Mam wrażenie, że ona jest nieco szersza niż w tych bazowych światłach. A poza tym, że jest szeroka, to mamy też miły detal, jakim jest doświetlanie zakrętów statyczne, czego mi brakowało właśnie w odmianie Allure. Światła drogowe też są trochę mocniejsze. Fajne jest to, co teraz pewnie zauważycie, że kiedy przełącza się na światła drogowe, to wiązka świateł mijania również podnosi się dość wyraźnie do góry i doświetla te bardziej istotne, odległe sektory.
Więc nie są to najmocniejsze światła matrycowe, jakie możemy dostać w segmencie, ale i tak są lepsze od tego, co mamy w wersji Allure. I wydaje mi się, że Peugeot za bardzo nie chce chwalić się ilościami stref, gdyż widać, że jeżeli jedzie jakieś auto przed nami bardzo, bardzo daleko, to tworzy się bardzo szeroki wycinek. Mamy auto w jednym punkcie, a wyłączają się matryce na naprawdę bardzo dużej szerokości. Ciężko mi będzie to pokazać aparatem, ale będę próbował, może akurat coś się uda. Jeśli chodzi o oświetlenie bagażnika, tutaj nic się nie zmieniło, tylko jedna lampka po prawej stronie. Otwieramy drzwi tylne i tutaj też nic się nie zmieniło. Po jednej diodzie L E D z lewej i prawej strony, które, jak już wspominałem, są nieco za bardzo do tyłu, więc łatwo je zasłonić swoją głową. Ale tutaj również nie zauważymy przestrzeni oświetlanej na stopy. Diody, które mamy pod lusterkami, widzieliśmy też w odmianie Allure, więc tu się nic nie zmieniło. I jeszcze zerkniemy sobie na kabinę z przodu, w której coś się zmieniło. Bo po pierwsze mamy listwy ambient na drzwiach, tego brakowało mi w odmianie Allure. Nie przerażajcie się, mamy ustawioną maksymalną jasność, żeby było je dobrze widać. Możemy to trochę sobie ściemnić. No i jak teraz widzicie, to podświetlenie ambient jest kontynuowane w wnęce, którą mamy na desce rozdzielczej. Tego chyba też nie było w Allure, bo to mieliśmy w Allure. Podświetlenie pod tabletem wiszącym. To mnie irytuje, bo to jest kolejny trzy tysiące osiem, który testuję, w którym dalej nie potrafię znaleźć w ustawieniach opcji samościemnienia ekranu, czyli on zawsze świeci tak, jak go ustawię. Czyli za dnia ustawiam sobie maksymalną jasność, potem robi się ciemno i jestem przerażony, bo muszę w ustawieniach sobie to samemu ściemniać. Jedyne, co mnie trochę irytuje podczas jazdy nocą, że ta listwa niestety, ale odbija się w przedniej szybie. O ile po środku nie ma problemu, bo listwa ląduje gdzieś za lusterkiem wewnętrznym i tego za bardzo nie widzimy. No może pomijając tamten fragment, ale to już jest daleko od naszego wzroku. O tyle to, chociaż jest niewielkie, to trochę wkurza kierowcę, więc ja wolałem sobie nocą troszkę jednak te listwy przyciemnić. Testowana przez nas odmiana, a więc elektryk w odmianie G T, zaczyna się od dwustu pięćdziesięciu jeden tysięcy złotych. Do naszego auta domówiono jednak obszerny pakiet ze skórzaną tapicerką, a także pakiet bezpieczeństwo, przez co finalna cena tego egzemplarza wynosiłaby blisko dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. Widzowie w komentarzach jednak mnie uspokajali, że akurat w tej marce można liczyć na spore rabaty. I taki jest właśnie nowy Peugeot E trzy tysiące osiem.
Jeśli ten film Ci się podobał, to będę bardzo wdzięczny za wszelkie formy wsparcia, czy to przez łapkę w górę, czy komentarz, czy podrzucenie filmu znajomym. Niedawno włączyłem też opcję wspierania kanału, przez którą również znacząco możesz wesprzeć moją działalność. Z góry bardzo dziękuję za pomoc w dalszym rozwijaniu treści na kanale, a także dzięki, że jesteście tu ze mną i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.